Siema! Kolejny film, ale tym razem na kanale Kapisaj Games Plus. No i niestety już na pierwszy raz w Robloxie mam laga. Okej. Aj, nie ten kierunek. I jedziemy. To jest szybki tramwaj, więc, więc będziemy nim krótko jechać, bo jedziemy linią trzydzieści trzy do Placu Narutowicza i do metro Ratusz Arsenał. Z metro Ratusz Arsenał, Plac Narutowicza, metro Ratusz Arsenał.
Przystanek Kino Femina.
Ok. I, i przystanek już za nami. Teraz skręcamy normalnie jak trzydzieści trzy. Tu trochę pomalowałem.
Następny przystanek.
Ok. O. I przystanek.
Przystanek.
Ha! Wyszedł.
Następny przystanek.
I, i kolejny przystanek. Ale szybko jedzie. Szybciej niż sto czterdzieści N. Jak wiecie, na Placu Narutowicza ogólnie jest remont i trzydzieści trzy przez jakiś czas nie jeździło.
Przystanek.
I trzydzieści trzy od dzisiaj znowu jeździ. A tramwaje ciągle jadą nowym torowiskiem, które zostało dodane.
Następny przystanek. Dworzec Centralny.
Warsaw Central Railway Station.
O!
Tak to można jeździć.
Przystanek Dworzec Centralny.
Za chwilę kolej...
Warsaw Central Railway Station.
Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że trzydzieści trzy powróciło, dlatego nagrywam ten film. Tutaj akurat automatycznie pasażerowie nie otwierają sobie drzwi,
Następny przystanek.
ale w innych tramwajach otwierają. A ten jest najszybszy. Właśnie pod odcinek go wziąłem.
Przystanek.
Jak ładnie nim można zahamować. O. Ja to po prostu jadę. Mam pasażera.
Następny przystanek. Nowowiejska. Przystanek Nowowiejska. Następny przystanek. Naj...
Oj. Aj. A tam dalej piętnastka jeździła. A teraz piętnastka nie jeździ. Chociaż na te tory dodano trzydzieści trzy. Więc chociaż ten kawałek czas jeździ.
Przystanek Najwyższa Izba Kontroli.
Bo tędy powinna jeździć piętnastka i trzydzieści trzy. A teraz tutaj jeździ wyłącznie trzydzieści trzy. I kolejny lag. Nie wiem, czemu są te lagi.
Następny przystanek Raszyńska.
Pięć minut. Prawie całą trasę przejech- przejechaliśmy. trzydzieści osiem zero jeden. Tylko dla V I P-ów. A ja jestem supporterem. Dlatego mogę malować.
Przystanek Raszyńska.
Ok.
No, czemu on ciągle klika te ostatnie?
Następny przystanek Plac Narutowicza. Przystanek Plac Narutowicza.
No, widzicie?
Przystanek końcowy.
Tramwaje tam jeżdżą. A my tu.
Następny przystanek Ochota Ratusz.
O, może wsiądzie. No, typie. Ja mam mu ciągle otwierać. <laughs> A, on po prostu wszedł na tory, bo się wkurzył. Nie wiem, czemu mi ciągle laguje. Ale głośny.
Następny przystanek Plac Narutowicza. Przystanek Plac Narutowicza.
O, widzicie? Właśnie o tym mówiłem. Plac Narutowicza trzydzieści trzy, Plac Narutowicza piętnaście, a piętnaście tędy nie jeździ.
Przystanek Ochota Ratusz.
Okej. Jedziemy.
O, tą samą trasą jedziemy. I teraz na Raszyńską.
Następny przystanek Raszyńska.
Oj, tam słychać tego konstala, co, którego widzieliśmy. On się zdziwił na pewno.
Przystanek Raszyńska.
Co tutaj robi tramwaj, jak tędy w ogóle tramwaje nie jeżdżą? Tamtym odcinkiem. Też są komunikaty. Tam uważaj, wysiadanie na jezdnię. O, słyszę go. Żeby nie było, że ktoś się spyta w komentarzach,
Następny przystanek Najwyższa Izba Kontroli.
ten tramwaj jest tylko dla V I P-ów. Tylko. I dla supporterów. Dla takich, co ma tram, nie. Może sobie na niego kliknąć i kliknie zregeneruj, ale on nie posłucha się i się nie zregeneruje. A ja mogę nim jechać. Okej? Być może nie subujecie tego kanału, ale to jest mój trzeci.
Przystanek Najwyższa Izba Kontroli.
I zachęcam do subskrypcji. Jak zwykle. W tamtą stronę miałem drobne lagi, a w tą nie.
Następny przystanek Nowowiejska.
A, przyspieszę trochę na full. O, przystanek.
Przystanek Nowowiejska.
Niektórzy wiedzą, że tramwaje tutaj powróciły, a niektórzy niestety nie. I tam dalej piętnastka jeździła. Tylko nie pamiętam, czy skręcała, czy jechała prosto. Możecie napisać w komentarzach.
Następny przystanek.
O, już się, już te przystanki się rozpoczynają bez głosu. Okej.
Przystanek.
No i następny teraz dworzec centralny. I tak do metro Ratusz Arsenał.
Następny przystanek Dworzec Centralny.
Warsaw Central Railway Station.
Okej. Mam nadzieję, że teraz się nie zderzę z jakąś dziewiątką, która nie wie, że tramwaje tutaj jeżdżą. I po prostu wjedzie. Bo tutaj nie wszyscy patrzą na światła. A tu lepiej spojrzeć. O, ja mam teraz zielone, więc ja jadę.
Przystanek Dworzec Centralny.
Okej.
Warsaw Central Railway Station.
Rondo O N Z. Następny przystanek.
Następny przystanek.
Okej. Ale teraz fajną kamerę ustawiłem. Okej.
Zaraz dojedziemy do tego ronda i już widać. Na razie dużo,
Często spędzał się tam, które pękają na nową.
na razie dużo miejsc tutaj jest pustych.
Przystanek.
Tylko przystanek i tory. Jeszcze autobusy tu mogą jeździć.
A także na końcu głowy i na podeszwach stóp. Niekiedy wysypka dociera też do
Hala Mirowska, Kino Femina i no i metro.
Następny przystanek.
Hala Mirowska, Kino Femina i nasze metro Ratusz S L. Okej.
Przystanek.
Okej. Hala Mirowska. No i mówiłem Kino Femina. No i
Następny przystanek Kino Femina.
o nie, jestem trochę spóźniony, więc trochę przygazować trzeba. siedemnaście minut.
Przystanek Kino Femina.
Okej. No i teraz skręcamy i, i kończymy trasę.
Dostanie temperatury, to się to od razu dać antybiotyk. Jak nie dostanie temperatury, to mam nie podawać. No i on w ogóle wtedy nie dostał temperatury. I ja byłam z nią cały czas.
Następny przystanek Metro Ratusz Arsenał.
Arsenał. Okej. Jeszcze kawałek.
No to do jakieś szklanie do gardła,
Okej, okej, okej. O, tutaj, tutaj piętnastka skręcała. A teraz już niestety nie, bo nie jeździ.
Przystanek Metro Ratusz Arsenał.
O, metro Ratusz Arsenał.
Nie można tego w poniedziałek
Także
nie reagowali.
widzowie, trzymajcie się.
Przystanek końcowy.
Trzymajcie się. Cześć.